Jesteśmy na mecie rajdu Wisły. Z nieoficjalnych wyników jesteś zwycięzcą rajdu. Opowiedz, jak ci się jechało.
Nie no, walka dzisiaj była naprawdę piękna. Graliśmy chyba, nie wiem, połowę OS-ów, połowę walczyliśmy z Mateuszem naprawdę i to zacięcie na ułamki sekund. Szkoda, że na ostatnim OS-ie miał awarię samochodu i nie udało się jemu ukończyć, ale my jesteśmy na mecie, cieszymy się z naszych punktów, walczymy o klasyfikację na koniec sezonu i no nic, same plusy, no po prostu.
Większość załóg miało problemy z ogumieniem, bardzo dużo kapci. U ciebie obyło się bez takich przygód?
Staraliśmy się jechać wolniej, ale środkiem drogi, nie łapiąc jakichś niepotrzebnych właśnie awarii czy jakichś przygód, więc ta taktyka i dobór opon się sprawdził, więc jesteśmy na mecie cali, samochód cały i z dużą przewagą.
Załogę z numerem 103.
Jarosław Szeja i Marcin Szeja. Samochód to Citroen C2. I miło mi poinformować, że właśnie ta załoga według nieoficjalnej klasyfikacji została zwycięzcami rajdu Wisły w rajdowym Pucharze Polski. Jarosław Szeja, Marcin Szeja. Jarosław Szeja, Marcin Szeja, miejsce pierwsze. Kacper Wróblewski, Tomasz Borgo, miejsce drugie i Robert Halicki, Tomasz Tkacz, miejsce trzecie. Tak wygląda klasyfikacja rajdowego Pucharu Polski podczas trzeciej rundy rajdu Wisły.